Beniaminek JAXAN Śląsk Wrocław podejmuje dzisiaj Rekord Bielsko-Biała. 77 w bramce to Kamil Izbiański, z 20 zagra Artem Ross, nowy nabytek, 22 to Andrii Jeliszew, 26 Jonathan De Agostini, 30 Leon Ribeiro. Rekord Bielsko-Biała numer 24 między słupkami. Wielki powrót do Polski. Michał Kałuża, szóstka Mikołaj Zastawnik, ósemka Gustavo Enrique, dziesiątka Paweł Budniak, 21 Michał Marek. Enrique, kapitalne teraz podanie, czy uda się wykończyć tę akcję, strzał, okazja i świetnie! Między słupkami Kamil Izbiański. Jak tym razem rozegrają ten fragment gry rekordziści? Teraz okazja, poprzeczka! Ratuje Śląsk po tym uderzeniu Kadu. Było naprawdę blisko. Kadu, Kadu, Kadu w polu karnym i teraz niewiele brakowało z jednego futsalowego pieca Janusz Klep. Miał również epizod w Hiszpanii, teraz Jeliszew kapitalnie tutaj poradził sobie z Gustavo Enrique i musiał wykazać się swoim bramkarskim kunsztem Michał Kałuża. Jesus Lopez Garcia, uderzenie z dystansu. Warto zwrócić uwagę, jak zmienia pozycję momentami Iwankowicz. On teraz przy futsalówce Iwankowicz szuka pozycji dodania strzału, który pokazał w pierwszych minutach tego spotkania, że jest w dobrej formie. Ross uderza, broni nogami Kałuża. W dwumeczu z Wiarą Lecha Poznań to Śląsk dwukrotnie cieszył się ze zwycięstwa. Teraz okazja dla Śląska, niewiele brakowało, piłka wpadłaby do siatki. Chyba jeszcze gdzieś tam zawadziła słupek, ale Rekord już kontratakuje. Budniak! I szef zagrał piłkę na lewą stronę do Moena. Teraz niewiele brakowało. Jeliszew pokonałby własnego bramkarza. Spore zamieszanie przed polem karnym Iwankowicz. Jeszcze Zastawnik! Nie złapał piłki golkiper Śląska. Mają problem z wyekspediowaniem futsalówki. Majmon. Kapitalny przechwyt Jeliszew. Jeliszew sam na sam z bramkarzem. Jeliszew! Zastawnik. Patrzy, rozgląda się, gdzie są koledzy z drużyny. Zagrał piłkę na prawą stronę. Szempka. Iwankowicz.
I teraz świetnie rozegrali tę akcję rekordziści. Spójrzmy jeszcze raz na powtórkę. Iwankowicz się poczekał i spojrzał w pole karne, a tam wypatrzył właśnie zastawnika. Rzut rożny dla Śląska. Ruch w polu karnym i proszę! De Agostini doprowadza do remisu. Nieco zaspała teraz defensywa Rekordu. Teraz błąd popełniają gospodarze. Okazja Kadu! 2-1! Rekord ponownie na prowadzeniu we Wrocławiu. Wzorowo wykończył tę akcję Kadu. Moen. Maimon. Marokańczyk przy piłce poradził sobie z zastawnikiem. Maimon kapitalnie! Obronił jednak jego strzał Kałuża. Witek. Ribeiro. De Agostini. De Agostini. Ribeiro. Broni nogami Kałuża. Jeszcze De Agostini. Jeszcze Ribeiro i znowu Kałuża. Kałuża. Spejanson. Okazja dla Rekordu. Potrzebuje na pewno jeszcze nieco więcej czasu Jesus Lopez Garcia, szkoleniowiec Rekordu, żeby poukładać zespół. Mocne uderzenie z dystansu zastawnika, świetnie złożył się do tego strzału, ale trafił tylko w poprzeczkę. Jeliszew Ribeiro! Ross. Ross. Powstrzymany przez Kadu. Kadu rozpoczyna swój taniec z piłką. Nie przedarł się jednak środkiem. Nadal w posiadaniu futsalówki rekordzici. Spejanson. Spejanson uderza, ale piłka o dobry metr minęła prawy słupek świątyni Izbiańskiego. Zastawnik poradził sobie z rywalem, Zastawnik sam na sam z bramkarzem wycofał piłkę do tyłu, ale jeszcze tutaj nieporozumienie jakimś cudem po tym, jak strzelił piłkę w pole karne. Krzempek ta niefortunnie odbija się od jednego z rywali. D'Agostini. Maimon. Jeszcze uderzenie Ribeiro. Kończy się to spotkanie. W pierwszej kolejce FOGO Futsal Ekstraklasy JAXAN Śląsk Wrocław przegrywa z Rekordem Bielsko-Biała 1-3.